Dobra, dzisiaj zagramy sobie Fortnite, zagramy sobie dzisiaj Ballistic. Jak nie wiecie, co to jest za tryb, to jest tryb, który jest pierwsza osoba, bardzo podobny tak do Valoranta albo do CS-a, no mi się wydaje bardziej do Valoranta, przez to, że no Fortnite to jest bardziej takie dziecinne, a to jest, wiesz, plus 12, a wiesz, a ja mogę grać, bo mam plus 12, you know what I'm saying? A mamy tutaj mojego pięknego Juice WRLD'a, no przyznam się, kuwa, no wydałem pieniądze na tą grę, kuwa, kupiłem Snoop Dogga, kupiłem Ice Spice, kupiłem, kuwa, Juice WRLD'a, kuwa, no powiem, że tak. Żałuję jedyne co, że Snoop Dogga kupiłem, to jest jedyne co. Okej, dobra, jak się to kupuje? Bo tu wiem o tym, że można kupić. Purchase items, what the fuck? Ej, to wygląda identycznie jak Valorant. Czekaj, armor muszę kupić, to jest ważne i... Kuwa, co mogę kupić? Kuwa, nie wiem, co jest dobre. Kupimy, kuwa, to. Nie wiem, co to jest, ale dobra. Jak to? Nie można sprintować, to jest jak w Valorancie. Nie można sprintować, ale można slajdować. Okej, bardzo dziwne trochę. Dobra. A nie można sprintować, dobra, zły przycisk klikałem. Tu jest gość, tu jest gość. A, mam cię, kuwa! Essa, kuwa. Smoky on the pack, you know what I'm saying? Ja myślałem, że bardziej będzie to podobne do Deathmatcha, mi się wydawało, ale jednak to nie jest, kuwa, do Deathmatcha. To jest bardziej taki brown base, tak jak w CS-ie i Valorancie, kurde. To troszeczkę tak mnie smuci, bo kurde, myślałem, że będą sobie grać, kurde, tak wiesz, tak jak w Call of Duty lubię, wiesz, te po snajpie, takie rzeczy, ale kurde, muszę przecież sobie przynajmniej snajperką zagrać jeden mecz. A, okej, zabiłem tylko jedną osobę, zarąbiście i wygraliśmy, okej, dobra, nie wnikam. Ile kosztuje snajperka? Muszę zobaczyć, ile snajperka kosztuje. Bo chcę kupić sobie snajperkę. Muszę przetestować snajperkę. 5 koła, a ja ile mam? 4300. Ej, to jest identycznie jak Valorant. Tylko, a ja coś czuję, że oni zaraz zostaną pozwani od Valoranta, kurwa, bo oni skopiowali to. Ej, to na serio. Jedna mapa w Valorancie, nie wiem, jaka to jest, kurwa, mapa, bo nie gram w Valoranta, ale jedna jest taka mapa, która jest bardzo podobna do tej. Nie wiem, do tego respa. Nie wiem, może jakoś ja jestem, kurde, delusional, ale coś mi się przypomina. Tak samo jest, kurde, start tak w Valorancie, że zaczynasz tak z tą ścianą, takie gówna. A, esa! Cholera! Ty, ale właśnie, miałem to powiedzieć, że powiem tak szczerze, jakby był Valorant, tfu, kurwa, Valorant, jakby był Fortnite w pierwszej osobie taki Battle Royale, bym, kurwa, grał to. To było takie by epickie. Wiesz, mi się wydaje, że ten tryb to jest taki testowy tryb, żeby zobaczyć, jak oni, ludzie, wiesz, te community Fortnite'owe polubi to. Bo jak ludzie polubią to, że wiesz, że jest Fortnite pierwsza osoba, mi się wydaje, że Battle Royale też przyjdzie. Tak szczerze, mi się wydaje, że dodadzą. Jestem tego pewien, że to dodadzą, bo kurde, jest to pewien. Dobra. Jest, mogę snajperkę kupić, dobra, kupuję snajperkę. Dobra, jak to działa, kurde? Okej, dobra, będzie można, kurde, quickscopować chyba, mi się wydaje, bo to nawet dobry jest ADS speed, no dobry jest dowalony, tylko troszeczkę słabe jest to sprintowanie. Że to powinny być totalnie inne keybindy, mi się wydaje, bo tutaj w ogóle nie możesz tego budować. A ja mam budowanie na tego, na kontrol mam te, cyca, dlatego.
What the fuck? No! A! Byłem na niego, byłem celownik, miałem perfidnie na niego, a kurwa no nic nie trafiłem. O, będziemy teraz plantować, ale na ten moment jakoś tak, nie wiem, ta gra wygląda tak, nie wiem, nie tak, że tak niedopracowana, jak to by było nam powiedzieć, że tak kurde, nie wiem, tak dziwnie to mi się gra tak w tą grę, kurde, że tak, nie wiem, totalnie tak, nie wiem, jakoś tak jakby nie pasowało to, kurde, w Fortnite, co nie? Jak to powinni zrobić taką totalnie inną grę, mi się wydaje, niż taki tryb, ale no nie wiem, kurwa, ta mapa też mnie to denerwuje, że jest po prawej stronie, kurwa, kto patrzy na mapę, kurwa, po prawej stronie, chyba w żadnej grze nie gram, w która jest po prawej stronie minimapa, tak szczerze. O, ale obiłem go. What the fuck is this, bro? To jest kurwa Valorant. No to jest Valorant! No kurwa, no chłop buduje sobie kurwa bąble, no kurwa, no zarąbiście. Essa! Essa! Kurwa, lecimy, lecimy! Teraz jeszcze jedna osoba, kurwa, ja nie mam planta chyba, nie, nie mam planta. Dobra, plantuj tam kurwa bombli. Pytanie, gdzie ten gość może być? To jest pytanie, może być na respie, on może awczyć. Nie, nie awczy. No! Aha! Nie, to mnie trochę denerwuje, to mnie troszeczkę denerwuje, że to jest takie, nie wiem, takie slow pace, bardziej tak mi się wydaje, takie bardzo dziwne to jest, kurwa, no i chłop kurwa rozwalił, bro. Chłop kurwa był chyba na awku i kurwa rozwalił nas. Nice. Ej, przetestuję SMG, przetestuję SMG, zobaczymy, jak SMG działa. Można sprintować szybciej? Nie, nie można sprintować, to jest bardzo słabe, że nie można o wiele szybciej sprintować, jak masz SMG. Bo to powinieneś szybciej biegać o wiele, jak masz SMG, no bo kurde, no SMG, no to jest o wiele. Dobra, SA, 1, leci. 30 tysięcy XP dostałem. Piękniutkie. Kurde, muszę jeszcze jedną rundę przetestować snajperką, bo kurde, tamtą nie czułem, że to było takie fair. Na razie muszę jeszcze jeden raz przetestować. Tu są, wiem o tym, że tu są. Walony Snoop Dogg. A, mamy cię! Dobra, Esunia, kurde, nie zabiłem go, ale obiłem go bardzo dużo, to jest najważniejsze, kurde, to ta gra jest teamwork, you know what I'm saying? To jest, kurde, teamwork. Dobra, ile mam hajsiwa? Kurde, już mogę prawie kupić. Można to jakoś sprzedać? Nie, nie można to sprzedać. Jeszcze jedną rundę musimy wygrać, żebym, kurde, bym mógł mieć. Są smoki, flash i bubble grenade. To jest bardzo słabe. Tak szczerze, bubble grenade mi się nie podoba. Bo to jest takie tylko, jak to można powiedzieć, to jest strefa, mi się wydaje, jak to jest normalnie w grze. Że wiesz, że tą normalną taką bublę stawiasz i kurwa możesz kampić się, to jest bardzo słabe dla mnie. Nie podoba mi się to. A nie wiem, skąd oni w ogóle mogą wyjść, tak szczerze. 20 na Juice WRLD'a? O! A to flash, dobra, myślałem, że to granat. O kurwa, tam jest gość. Nie, dobra, ta broń to jest ściek. Ta broń to jest totalny kurwa ściek. No to ma kurwa recoil jak cholera. To w ogóle. O, no i chłop ma snajperkę. Bro, też bym chciał kurwa mieć snajperkę. No i właśnie o tym gadam, kurwa, to w ogóle nie da się trafić tą snajperką.
Jezu, jakie boty tutaj grają. Jakie tutaj boty grają, Boże Maria. Kurwa, tutaj chłop walnął go, kurwa, slajdem. Kurde, chłop, kurwa, pięknie walnął. Chłop chyba, kurwa, gra z Warzone playerem, kurde. Chłop, kurde, movement player. Zaraz tutaj ludzie będą nawalali YY spamy, kurde, zaraz się dowiemy. Kurde, i będziemy, <laughs> kurwa, i później ten tryb już, kurwa, kaput dla mnie idzie. No ale i tak, szczerze, nie wydaje mi się, że będę grał ten tryb, kurwa, tak na serio, tak nie wiem. Jakoś taki... Nie jest to takie nic takiego specjalnego, jakieś takie, nie wiem, no już wolę, kurwa, grać, nie wiem, w CS-a, zamiast, kurde, w Fortnite'a Realistic, niż, kurde, no bo, kurde, nie wiem, Counter Strike jest o wiele fajniejszy niż, kurde, to gówno. Okej, chłop jest, kurwa, gównem totalnie. Dobra, zobaczymy, jak mi pistoletówka pójdzie, bo ja zawsze jestem, tak szczerze, w CS-ie jestem najlepszy w pistoletówkach. Nie wiem czemu, ale najłatwiej mi heady wtedy walić. Jakoś tak najlepiej, kurde. Każdy jest słaby w pistoletówkach, a ja jestem dobry. Dobra, idą B, idą B. Szkoda, że calloutów nie można podawać, ale chyba dobrze, że nie ma voice chata, przez to, że, kurde, no mi się wydaje, że ta gra jest family friendly, no raz to nie wydaje mi się, że to by pasowało. Voice chat, kurde, do Fortnite'a. <laughs> Okej, jeden. Okej, drugi. O, jak to się podnosi? Gdzie ja mam tą broń? Dawaj, dawaj, dawaj. No halo, teammate! No co za gówno teammate! Co za debil głupi, chłopie! Jakby to był voice chat, to byś już leżał, szmato głupi. No co za debil! Co to jest, kurwa? EM Force ER. A przetestuję, co to jest. O kurwa. O Boże, Maria. Jeszcze to ma tylko 10 naboi, 12 naboi, o ja pierdziu. Nie no, co za debil ten kurwa teammate był. Chłopie, było nas dwóch na jeden. Chłop mógł tylko od pleców wziąć, pyk, puf, puf, paf, paf, wygrywamy. Essa. Tylko nie, debil kurwa. O Boże, dobra. Nie będę się aż tak denerwował, bo wiem o tym, że to są kurwa totalne bachory. Jestem tego pewien, że to są kurwa kidy. No już zaplantowali bombę. Jak oni pozwalają bombę zaplantować tak szybko? Jak? No! O Boże Maria, nie no, oni dają im tak zaplantować, to jest żenada, no, to jest totalna żenada. Ten tryb może być to tylko taki, wiesz, taki, o, zagram sobie kurwa mecz, tak jak teraz, zagram sobie tylko dla odcinka, ale tak to, nie wiem, no jakoś snajperki nie poszły mi za dobrze, jakoś, nie wiem, wyglądało to, żebym go trafił, jak strzelałem, you know what I'm saying? Wyglądało, że go strzeliłem, ale nie, po drugie, kurwa, teamwork tu będzie na pewno taki, no do dupy, no, nie musimy sobie kłamać, no to będzie do dupy, no, no grasz kurwa literally z dzieciakami, będziesz grał z dzieciakami, bez calloutów, bez niczego, będziesz tylko słyszał pik, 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 że wiesz, że jak pingują, pik, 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 i tylko to będzie słyszał, to jest właśnie takie, No nie za fajne, you know what I'm saying? Wolę już, kurwa, grać Counter Strike'a, nawet powiem tak szczerze. Wolę grać Valoranta niż to, bo to jest bardziej pod Valoranta podobne, to już wolę Valoranta grać niż to, przynajmniej tam mam callouty. Dla mnie, jak tak sobie tylko grałem, jakby to zrobili jako deathmatch, mi się wydaje, bym o wiele bardziej tak chętnie wbijał, you know what I'm saying? Tak sobie wbić sobie tak for fun, sobie tak czekam na kolegę, sobie wbiję na kurde, jak to się kurwa nazywa, Ballistic i sobie pyk, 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 sobie zagram troszeczkę tam, nie wiem, jeden mecz, deathmatch, tak o pyk, pyk, pyk. Okej, ale kurde taki Valorantowy, wiesz, te 5v5, hell no, na serio, hell no.